Czy zauważyłeś kiedyś, że im więcej mówisz o swoich problemach, tym bardziej wydają się prawdziwe? Im częściej opowiadasz wszystkim, co cię dusi, tym bardziej się dusisz? Dzieje się tu coś głęboko niepokojącego i prawdopodobnie nigdy nie zatrzymałeś się, by zobaczyć to naprawdę. Za każdym razem, gdy otwierasz usta, żeby wylać swoje lęki, frustracje, obawy, nie uwalniasz się od nich. Ty je karmisz. Dajesz ciało, formę i substancję czemuś, co często istnieje tylko dlatego, że ciągle powtarzasz tę historię. I z każdym powtórzeniem utwierdzasz się w przekonaniu, że jesteś ofiarą, że jesteś uwięziony, że nie ma wyjścia. Prawda jest brutalna i musisz ją usłyszeć teraz. Uzależniłeś się od opowiadania o swoich problemach. Uzależniłeś się od uwagi, jaką ci to daje, od tymczasowej walidacji, którą otrzymujesz, gdy ktoś mówi: o rany, jakie to trudne, albo rozumiem cię. Uzależniłeś się od bycia tą osobą, która zawsze się z czymś zmaga, zawsze cierpi, zawsze ma nowy dramat do podzielenia się. I w głębi, bardzo głęboko, jest część ciebie, która o tym wie. Jest część ciebie, która zauważa, że nie chcesz niczego rozwiązywać, ty chcesz po prostu dalej mówić. Bo kiedy mówisz, czujesz się ważny. Kiedy mówisz, masz rolę, masz tożsamość. Osoby, która cierpi, osoby, która walczy, osoby, która mierzy się z trudnościami. I to daje ci coś, co mylisz z celem, ale co w rzeczywistości jest tylko coraz ciaśniejszym więzieniem. Spójrz teraz na swoje życie i odpowiedz szczerze, ile razy opowiedziałeś ten sam problem różnym osobom? Ile razy przeżyłeś ten sam ból, tę samą niesprawiedliwość, tę samą frustrację, tylko dlatego, że miałeś kogoś nowego do słuchania? I co to rozwiązało? Nic. Absolutnie nic. Jesteś w tym samym miejscu, ale teraz dźwigasz podwójny, potrójny, zwielokrotniony ciężar, ponieważ zamieniłeś to w oficjalną narrację swojego życia. Stałeś się problemem, o którym tyle mówisz. Nie jesteś już osobą, która ma trudności. Jesteś trudnościami, które chodzą, oddychają, manifestują się w ludzkiej formie. A najgorsze jest to, że wierzysz, iż jesteś autentyczny, że jesteś wrażliwy, że zdrowo przetwarzasz swoje emocje. Ale tak nie jest. Rozbierasz się publicznie i nazywasz to samopoznaniem. Rozsiewasz swój ból jak ziarna, a te ziarna rosną w tobie, tworząc całą plantację cierpienia, którą pielęgnujesz każdego dnia swoimi słowami. Każda rozmowa o twoim problemie to nowy nawóz. Każde wygadanie się to więcej wody dla tej przeklętej uprawy. I zastanawiasz się, dlaczego plony są zawsze gorzkie, dlaczego ból nie mija, dlaczego nic się nie poprawia, mimo że tyle o tym mówisz.
Stoicka perspektywa Epikteta. Ludzki umysł ma straszliwą cechę i musisz ją teraz zrozumieć. Nie rozróżnia rzeczywistości od powtarzanej historii. Kiedy opowiadasz coś po raz dziesiąty, twój mózg przetwarza to tak, jakby działo się to po raz dziesiąty. Przeżywasz ból na nowo, podsycasz ranę, otwierasz cięcie. A potem wychodzisz z tej rozmowy, czując się wyczerpany, gorszy niż na początku. I masz jeszcze odwagę mówić, że musiałeś się wygadać, że dobrze ci zrobiło wyrzucenie tego z siebie. Nie zrobiło dobrze. Zraniłeś się tylko ponownie, dobrowolnie i wciągnąłeś do swojego bólu jeszcze jedną osobę. Istnieje stoicki filozof, który dostrzegł to z przejrzystością, która przeszywa duszę, a tym filozofem jest Epiktet. Nie interesowały go piękne teorie, ani abstrakcyjne koncepcje. Interesowała go tylko jedna rzecz. Jak naprawdę się uwolnić? Jak przestać być niewolnikiem okoliczności, innych ludzi, a zwłaszcza samego siebie. A jedną z najpotężniejszych rzeczy, których nauczał Epiktet, była kontrola. Nie kontrola nad światem, nie kontrola nad innymi, ale kontrola nad własnym umysłem, własnymi reakcjami, własnymi słowami. Powiedział coś, co powinno być wyryte na twoim czole. Nie rzeczy nas niepokoją, ale nasz sąd o nich. Czy rozumiesz, co to naprawdę znaczy? To nie problem cię niszczy, lecz to, co o nim mówisz, co o nim myślisz, historia, którą wokół niego budujesz. Epiktet żył jako niewolnik. Nie mówimy o kimś, kto miał łatwe życie i filozofował z wieży z kości słoniowej. Był dosłownie zakuty w kajdany, dosłownie własnością innego człowieka. A mimo to odnalazł wolność. Nie wolność ciała, ale wolność umysłu. Zrozumiał bowiem, że jedyne terytorium prawdziwie twoje, jedyne miejsce, w którym nikt nie może cię dotknąć, to przestrzeń między tym, co się dzieje, a tym, jak na to reagujesz. A sposób, w jaki mówisz o tym, co się dzieje, determinuje twoją reakcję. Jeśli ciągle powtarzasz, że to okropne, twoja reakcja będzie reakcją grozy. Jeśli ciągle powtarzasz, że to nie do zniesienia, twoja reakcja będzie rezygnacją. Jeśli ciągle powtarzasz, że to niesprawiedliwe, twoja reakcja będzie bezsilnym oburzeniem. 7 dni milczenia. Eksperyment zmiany. Ale jest tu wyjście. I to wyjście jest tak proste, że aż przeraża. Tak proste, że prawdopodobnie będziesz mu się opierać, bo w głębi duszy ta prostota obnaża prawdę, której nie chcesz widzieć. Mogłeś to wszystko zatrzymać już dawno temu. To wyjście nazywa się milczenie. Nie milczenie kogoś, kto tłumi emocje, nie milczenie kogoś, kto połyka łzy, ale milczenie tego, kto zdecydował, że przestanie karmić potwora. Milczenie tego, kto zrozumiał, że istnieje brutalna różnica między przetwarzaniem wewnętrznym a wyrzucaniem na zewnątrz.
Istnieje tu praktyka, eksperyment, który ma moc całkowitej zmiany twojej relacji z własnymi problemami, a ta praktyka nazywa się 7 dni całkowitego milczenia na temat czegokolwiek, co cię niepokoi. 7 dni bez mówienia o swoich problemach. 7 dni bez wygadywania się, bez narzekania, bez opowiadania nikomu, co cię gnębi. 7 dni trzymania wszystkiego w sobie, nie po to, by tłumić, ale po to, by obserwować. By zobaczyć, co się dzieje, gdy nie zamieniasz swojego bólu w publiczną narrację. By odkryć, czy problem jest tak duży, jak robisz go, gdy opowiadasz wszystkim, czy to tylko myśl, którą postanowiłeś karmić, aż stała się potworem. Pierwszą rzeczą, która się wydarzy, gdy rozpoczniesz ten eksperyment, będzie rozpacz. Poczujesz niemal fizyczną potrzebę mówienia, opowiadania, dzielenia się. I ta potrzeba pokaże ci coś przerażającego. Jesteś uzależniony. Jesteś całkowicie zależny od zewnętrznej walidacji, od uwagi, od poczucia bycia słuchanym. A kiedy nie możesz tego mieć, kiedy jesteś zmuszony zostać sam ze swoimi myślami, bez publiczności, bez świadków twojego cierpienia, coś zaczyna się sypać. Narracja zaczyna tracić siłę. Bo narracja potrzebuje publiczności, historia potrzebuje słuchaczy. A kiedy nie ma nikogo, kto by słuchał, historia zaczyna ujawniać się jako to, czym naprawdę jest. Konstrukcja, iluzja, teatr, który ustawiłeś, by nadać sens wewnętrznemu chaosowi. Epiktet mówił o czymś, co nazywał dychotomią kontroli i jest to tutaj absolutnie kluczowe. Mówił, że są rzeczy, które zależą od ciebie i rzeczy, które nie zależą od ciebie. I jedynym sposobem, aby być wolnym, jest całkowite skupienie się na tym, co zależy od ciebie i całkowita akceptacja tego, co nie zależy. Wiesz, co od ciebie nie zależy? Reakcja ludzi, gdy opowiadasz o swoich problemach. Rada, którą ci dadzą. Sposób, w jaki cię ocenią. Czy cię wesprą, czy porzucą. Czy zrozumieją, czy skrytykują. To wszystko jest całkowicie poza twoją kontrolą. Ale wiesz, co jest pod twoją kontrolą? To, czy otworzysz usta, czy nie. To, czy zamienisz swój problem w publiczny spektakl, czy przetworzysz go w jedynym miejscu, gdzie może być naprawdę rozwiązany, wewnątrz siebie. Kiedy przestajesz mówić o swoich problemach przez 7 dni, zaczynasz zauważać coś niepokojącego i wyzwalającego jednocześnie. Wiele z nich po prostu znika. Istniały tylko dlatego, że karmiłeś je uwagą, słowami, energią. W momencie, gdy odcinasz dopływ, więdną, kurczą się, znikają. A te, które nie znikają, te, które są naprawdę ważne, te możesz zobaczyć po raz pierwszy z klarownością, bo nie patrzysz już przez mgłę dramatyzacji, potrzeby wywołania wrażenia na innych, poszukiwania walidacji. Patrzysz prosto, surowo, szczerze.
I w tej szczerości znajdujesz prawdziwe rozwiązania, a nie te pokazowe, których szukałeś, opowiadając wszystkim. Odzyskanie energii i nowa tożsamość. Drugą rzeczą, która dzieje się w tym eksperymencie, jest to, że odzyskujesz swoją energię. Bo mówienie o problemach wyczerpuje cię w sposób trudny do wyjaśnienia, dopóki nie przestaniesz tego robić. Każda rozmowa o trudnościach to krwotok życiowej energii. Wychodzisz z tych rozmów, czując się jak po wypadku, ale nazywasz to katarsis, wygadanie się. To nie jest katarsis, to marnotrawstwo. Wyrzucasz energię, którą mógłbyś wykorzystać, aby naprawdę rozwiązać to, co musi być rozwiązane. A potem zastanawiasz się, dlaczego jesteś zawsze zmęczony, zawsze wyczerpany, zawsze bez siły do działania. To dlatego, że wszystko zużyłeś na mówienie. Stałeś się dobry w opowiadaniu swojego życia, ale kiepski w jego przeżywaniu. W pierwszych dniach milczenia będziesz miał ochotę złamać regułę 1000 razy. Pojawi się sytuacja w pracy i pobiegniesz do przyjaciela, żeby opowiedzieć, jakie to trudne. Będziesz miał problem w związku i zechcesz zadzwonić do mamy, siostry, tej przyjaciółki, która zawsze cię rozumie. Będziesz miał jakąkolwiek frustrację i pierwszą rzeczą, którą zechcesz zrobić, to opublikować to w mediach społecznościowych, wygadać się, szukać tych komentarzy wsparcia, które sprawiają, że czujesz się mniej samotny przez 5 minut. I tu następuje najważniejsza część eksperymentu. Nie zrobisz nic z tego. Powstrzymasz się. Usiądziesz z dyskomfortem, z lękiem, z potrzebą bycia widzianym w swoim cierpieniu. I odkryjesz, że przeżyjesz. Że nie potrzebujesz świadków swojego bólu, aby go przetworzyć. Że jesteś zdolny radzić sobie z własnymi emocjami, nie zamieniając ich w rozrywkę dla innych. W dniach milczenia zaczniesz zauważać coś innego. Ludzie wokół ciebie nie tęsknią za tobą tak, jak sobie wyobrażałeś. Te niekończące się rozmowy o twoich lękach? Nikt ich nie prosi. Te wyznania, które uważałeś za tak konieczne? Nikt nie pyta, gdzie się podziały. I to boli, ale jest wyzwalające, bo odkrywasz, że cała ta potrzeba dzielenia się była twoja, a nie ich. Używałeś siebie jako rozrywki, jako dramatu, jako źródła tragicznych historii, a kiedy przestajesz, życie toczy się dalej. Ludzie toczą się dalej. I ty zdajesz sobie sprawę, że też możesz iść dalej, ale w inny sposób. W sposób silniejszy, bardziej prawdziwy, bardziej autentyczny. Umysł pozostawiony w ciszy robi coś niezwykłego, przetwarza, organizuje, leczy.
Ale nie może tego robić, gdy ciągle przerywasz ten proces zewnętrznymi narracjami, potrzebą werbalizowania wszystkiego, wyjaśniania wszystkiego, usprawiedliwiania wszystkiego. To tak, jakbyś próbował wyleczyć ranę, ciągle ją dotykając. Musisz zostawić ją w spokoju, musisz ją zakryć, chronić i pozwolić ciału wykonać swoją pracę. Z umysłem jest tak samo. Musisz dać przestrzeń, ciszę, spokój, aby mogło nastąpić uzdrowienie. I kiedy to robisz, kiedy naprawdę doświadczasz, czym jest pozostanie w ciszy z własnym bólem, odkrywasz, że większość z nich nie była tak głęboka, jak ci się wydawało. Wolność wyboru i koniec uzależnienia. Dzień czwarty lub piąty to zazwyczaj punkt zwrotny. Wtedy mija początkowa rozpacz i zaczynasz czuć coś nowego, coś, czego być może nigdy wcześniej nie czułeś. Spokój. Nie spokój tego, kto wszystko rozwiązał, ale spokój tego, kto przestał robić burzę w szklance wody. Spokój tego, kto zrozumiał, że nie wszystko musi być powiedziane, nie wszystko musi być udostępnione, nie wszystko musi stać się historią. Zaczynasz czuć się lżejszy, nawet jeśli problemy nadal istnieją. Bo one są, ale nie dźwigasz ich już na plecach z wyboru. Nie robisz ich już większymi niż są poprzez swoje słowa. Epiktet mówił coś, co wydaje się proste, ale zmienia wszystko, gdy to naprawdę zrozumiesz. Nie można nauczyć się tego, o czym się myśli, że się już wie. Wiesz, dlaczego nie rozwiązujesz swoich problemów? Bo opowiedziałeś tę historię tyle razy, że skrystalizowałeś jej wersję. Zdecydowałeś już, jak to jest, dlaczego tak jest, kto jest winny, dlaczego nic nie możesz zmienić. I dopóki powtarzasz tę wersję, nie jesteś w stanie dostrzec innych możliwości, innych kątów, innych wyjść. Jesteś uwięziony w swojej własnej narracji. Milczenie to łamie. Milczenie wyciąga cię z automatycznego trybu opowiadania historii i wprowadza w tryb prawdziwego widzenia tego, co się dzieje. A często to, co się dzieje, jest zupełnie inne niż historia, którą stworzyłeś. W dniach milczenia zaczynasz zdobywać rozeznanie. Oddzielasz to, co istotne, od tego, co banalne i odkrywasz, że traciłeś godziny, dni, tygodnie, mówiąc o rzeczach błahych, ignorując to, co istotne. Narzekałeś na szefa, podczas gdy problemem był brak odwagi do zmiany pracy. Mówiłeś źle o związku, podczas gdy problemem był brak odwagi, by odejść lub naprawdę się zaangażować. Skarżyłeś się na brak pieniędzy, podczas gdy problemem był brak odwagi do podjęcia trudnych decyzji, które zmieniłyby twoją sytuację finansową.
Praktyka milczenia na temat problemów nie polega na negowaniu, że one istnieją. Polega na negowaniu, że cię definiują. Polega na odmowie grania roli ofiary, w której było ci tak wygodnie. Polega na wzięciu odpowiedzialności za własny umysł, własne reakcje, historię, którą opowiadasz o swoim życiu. Ponieważ nie kontrolujesz tego, co ci się przydarza, ale kontrolujesz całkowicie narrację, którą budujesz na temat tego, co się dzieje. I ta narracja decyduje, czy będziesz wolny, czy niewolnikiem, czy będziesz się rozwijać, czy usychać, czy wygrasz, czy pozostaniesz na zawsze użalającym się. Epiktet miał potężny obraz. Mówił, że większość ludzi jest jak aktorzy na scenie, grający role, które im nadano, narzekający na role, pragnący innych ról. Ale filozof, osoba wolna, akceptuje daną rolę i poświęca się odegraniu jej w najlepszy możliwy sposób. Nie dlatego, że rola jest dobra lub zła, ale dlatego, że zrozumiał, że wolność nie polega na zmianie roli, lecz na tym, jak ją odgrywasz. Kiedy przestajesz narzekać na rolę, kiedy przestajesz mówić wszystkim, jaka jest trudna, kiedy po prostu ją przyjmujesz i grasz z doskonałością, odkrywasz godność, której żadne zewnętrzne okoliczności nie mogą ci odebrać. Ostatnia prawda, ta, której nikt nie chce słyszeć, ale którą wszyscy muszą znać, jest taka. Dopóki będziesz mówić o swoich problemach więcej, niż będziesz działać w ich sprawie, będziesz miał te problemy nadal. To jest matematyczne, to jest nieuniknione. Bo każde słowo, które marnujesz na opowiadanie, to energia, którą powinieneś wykorzystać na robienie. I ostatecznie to oddziela tych, którzy się rozwijają, od tych, którzy stagnują. Działanie kontra narracja. Ludzie, którzy wygrywają, nie opowiadają historii o tym, jak wygrają. Oni zamykają usta i wygrywają. Ludzie, którzy się leczą, nie relacjonują każdego etapu procesu publiczności. Zanurzają się w ciszy i wykonują wewnętrzną pracę, której nikt nie widzi, ale wszyscy czują, gdy jest ukończona. 7 dni milczenia na temat twoich problemów to rytuał przejścia. Od osoby, którą byłeś, zależnej, potrzebującej, uwięzionej we własnej narracji, do osoby, którą możesz być. Autonomicznej, silnej, pani własnego umysłu. Nie będzie łatwo, będzie bolało. Poczujesz, że tracisz coś ważnego, ale to, co tracisz, to więzienie, które nazywałeś tożsamością. To, co tracisz, to nałóg bycia postrzeganym jako cierpiący. To, co tracisz, to żałosna potrzeba udowadniania innym, że twoje życie jest trudne, a w zamian zyskujesz coś, co jest bezcenne – siebie. Kompletnego, pełnego, cichego w środku chaosu, zdolnego przetworzyć każdą burzę, nie czyniąc z niej spektaklu.
Więc pytanie brzmi, masz odwagę? Masz odwagę przez 7 dni nie używać swoich problemów jako waluty za uwagę? Masz odwagę odkryć, kim jesteś, gdy nie grasz roli ofiary okoliczności? Masz odwagę być wolnym naprawdę, nawet jeśli ta wolność oznacza pozostanie samemu ze swoimi demonami, dopóki nie nauczysz się ich samemu ujarzmić. Ponieważ wolność zawsze wymaga odwagi, a największą odwagą ze wszystkich jest odwaga, by zamknąć usta i wykonać pracę, której nikt nie zobaczy, pracę wewnętrzną, cichą pracę przekształcania własnego umysłu w najbezpieczniejsze miejsce, jakie znasz, zamiast w najbardziej chaotyczne. Milczenie nie jest słabością. Milczenie nie jest tłumieniem. Milczenie jest siłą. Jest to moc wybierania, co zasługuje na twoją energię. Jest to moc przetwarzania bez konieczności posiadania publiczności. Jest to moc bycia kompletnym bez zewnętrznej walidacji. Jest to moc pełnego istnienia, nawet gdy nikt nie patrzy, nawet gdy nikt nie wie, przez co przechodzisz, nawet gdy nie ma lajka, nie ma komentarza, nie ma dostępnego ramienia przyjaciela. Jest to moc bycia własnym filarem, własną twierdzą, własnym schronieniem, a kiedy to masz, kiedy naprawdę to osiągniesz, nic na świecie nie może cię złamać. Bo udowodniłeś samemu sobie, że potrafisz utrzymać się samemu. I to jest jedyny dowód, który się liczy. Teraz powiedz mi w komentarzach, czy byłoby cię stać na 7 dni bez mówienia o tym, co cię niepokoi? Jaki problem najczęściej powtarzasz wszystkim i który być może istnieje tylko dlatego, że nie przestajesz go karmić swoimi słowami? Powiedz mi, bo to jest pierwszy krok, uznanie uzależnienia. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak opanować swój umysł, jak przestać być niewolnikiem okoliczności i własnych ograniczających narracji, zasubskrybuj ten kanał. Ponieważ tutaj nie uczysz się teorii filozoficznej, uczysz się prawdziwych narzędzi do mentalnej transformacji. Uczysz się być wolnym naprawdę, nie tylko w słowach, ale w praktyce na co dzień, w ciszy własnej świadomości. Widzimy się w następnym filmie.